Dobry wieczór, Wojciech Maziarski, redaktor naczelny Newsweeka, a ze mną w naszym newsweekowym studiu są dwaj eksperci, dwaj komentatorzy i dziennikarze od spraw politycznych. Eksperci Andrzej Stankiewicz i Piotr Śmiłowicz.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Do zamknięcia lokali parę minut. Znamy exit pole. Panowie, zaskoczenie, czy spodziewaliście się takiego rozkładu głosów, jaki podają?
No, w jakimś stopniu się spodziewaliśmy, bo takie sondaże mniej więcej były w poprzednich dniach. To znaczy, oczywiście zwycięstwo Platformy nad PiS-em jest nieznaczne i mniejsze niż w 2007 roku, to według tych danych z 18 34 do 29. No i chyba największym zaskoczeniem jest bardzo dobry wynik Janusza Palikota, bo te sondaże były różne, ale on wygrywa i z SLD, i z PSL-em oczywiście.
No ale można się było tego spodziewać już od paru tygodni. Ale to nieznaczne zwycięstwo Platformy tak naprawdę jest w skali takiego ostatniego dwudziestolecia znacznym zwycięstwem, bo to jest chyba pierwszy raz, kiedy drugą kadencję ma szansę rządzić ta sama partia, która przez poprzednie 4 lata rządziła.
To jest pewien fenomen rzeczywiście, natomiast ja się z Piotrem o tyle nie zgadzam, że to jest znaczne zwycięstwo, biorąc pod uwagę te ostatnie sondaże wewnętrzne partyjne, bo te sondaże, które się ukazywały w mediach, rzeczywiście pokazywały nawet 10-punktową przewagę, 9, 8, ale tak naprawdę to było nierealne zupełnie. I te wewnętrzne sondaże partyjne robione na trochę innych próbach w takim stałym cyklu pokazywały, że PiS i Platforma rzeczywiście były w ostatnich tygodniach o włos.
Także tak łeb w łeb szły.
2, 3 punkty. Więc w tej chwili te 5 punktów, jeśli to się utrzyma, to jest przyzwoita przewaga. Oczywiście się to ma nijak do tych sondaży sprzed kilku miesięcy, które dawały Platformie 50%, ale to nigdy nie było realne. Ale rzeczywiście jest pewnym fenomenem, że Platforma wygrała wybory i pytanie też jest takie, czy to Platforma bardziej wygrała, czy PiS bardziej przegrał, bo ja wciąż uważam, że największą zaletą sytuacji Donalda Tuska jest to, że ma jako przeciwnika Jarosława Kaczyńskiego, który jeśli teraz szybko liczę, to przegrał piąte wybory z rzędu. Palikot jest to duży sukces.
I nic, i nic, prawda? On tak przegrywa, przegrywa i właściwie jego obóz się nie rozpada. Właściwie ta partia oczekiwalibyśmy, że zmieni przywództwo, że się rozsypie, a tu nic.
Przy 30% mniej więcej poparcia nikt nie odważy się ruszyć Kaczyńskiego. To on pokazuje, że jest niekwestionowanym liderem wciąż po tej stronie.
No, czy to, co jest zaskoczeniem moim zdaniem, to jednak stosunkowo wysoka frekwencja, jak na to, czego się spodziewano, bo frekwencja jest około 40% według tych ostatnich danych, czyli to jest niewiele mniej niż w 2007 roku, kiedy, przypomnijmy, była ta wielka mobilizacja, prawda? Teraz mam wrażenie, że też doszło do pewnej mobilizacji, że na przykład ten słynny spot Platformy „Oni pójdą na wybory, a ty” zadziałał, prawda? I ci wyborcy Platformy, wynika z tego, poszli.
No też radykalizacja Jarosława Kaczyńskiego w przededniu wyborów w ostatnim tygodniu też mogła zadziałać.
W ostatnim tygodniu też to pewnie zadziałało. To jest chyba jeden największe zaskoczenie. No a skutek tych wyborów to chyba największy taki, że Platformie jednak raczej nie wystarczy samego PSL-u do rządzenia, prawda?
No właśnie, tu panowie, weźmy byka za rogi, dlatego że to właściwie już wydaje się, że niemal pewne, że obecna koalicja Platforma PSL nie ma dość głosów w nowym Sejmie, żeby sformować rząd, będzie potrzebne wsparcie. Czyje? Po kogo sięgną? Po Palikota czy po SLD? No bo oczywiście nie po PiS.
Ja powiem może zaskakująco, według moich informacji sięgną po część SLD, to znaczy będą się starali, zobaczymy oczywiście jak tam, tak, będą się starali wyłuskać.
Wyłuskać z SLD?
Pytanie jest takie, czy będą wyłuskiwać indywidualnie posłów obiecując im stanowiska, jakąś silną pozycję w partii, czy będą się starali porozumieć z jakimś nurtem w SLD, bo są sygnały takie były sączone w ostatnich dniach przed wyborami, że część liderów czy polityków, którzy mają duży wpływ na SLD, jest w stanie ograć Napieralskiego, wyprowadzić część klubu, stworzyć jakieś nowe ugrupowanie. Więc wiadomo, że Platforma nie chce rządzić z Palikotem z różnych względów. Przede wszystkim, pamiętacie, wspólnie przeprowadzaliśmy wywiad z premierem. Premier obawia się tego, kogo Palikot wprowadzi do Sejmu, mniej samego Palikota, prawda?
No tak, ale Palikot w ostatnim tygodniu stawiał te warunki, że udziału w rządzie i tamte nazwiska, które wymieniał, o dziwo, były bardzo nazwiskami poważnych.
Ale ci ludzie o tym nie wiedzieli.
Tam Olechowski, Hausner, to...
<laughs> Ale ci ludzie o tym nie wiedzieli zupełnie. Ci ludzie o tym nie wiedzieli. Hausner jest nominatem Platformy w Radzie Polityki Pieniężnej. Trudno oczekiwać, żeby był nagle kandydatem Palikota, więc Palikot szafował pewnymi nazwiskami, żeby nadać sobie wiarygodności, ale to nie są ludzie, którzy są z nim.
No ale myślę, że gdyby mu zależało, to kilka osób takich z nazwiskami, autorytetem znajdzie. Co jest ciekawe, właściwie nie jest wcale powiedziane, że będzie koalicja Platformy z PSL i że dobrany jakiś trzeci koalicjant, tylko może być na przykład koalicja Platforma, SLD, Palikot, która będzie dużo bardziej jednolita ideowo niż Platformy z PSL-em i z SLD czy z Palikotem. Ale nawet jeżeli do takiej koalicji nie dojdzie, to możemy obserwować takie zjawisko grania wzajemnego Platformy, licytowania, kto da mniej w tym przypadku, czy kto zażąda mniej i tego wezmę do koalicji PSL, SLD, SLD, PSL.
No to prawda, że Platforma może tak grać, może próbować rozgrywać, ma tą komfortową sytuację, że właściwie tych ubiegających się o jej rękę jest taka duża pula, że może wybierać. Natomiast ja nie bardzo, szczerze mówiąc, wierzę w to, żeby Platforma chciała się pozbyć PSL-u, bo po pierwsze PSL jej zapewnia spokój na wiejskim zapleczu, to znaczy dzięki udziałowi PSL-u w rządzie właściwie Platforma miała absolutny spokój w środowiskach wiejskich i na wsi, na prowincji, to po pierwsze.
Po drugie, w obliczu nadchodzącego kryzysu, w obliczu przewidywanych różnego rodzaju trudności gospodarczych, cięć i zaburzeń w ogóle na szczeblu europejskim, jednak PSL daje ten, po pierwsze, jak powiedziałem, daje spokój, po drugie, wyobraźcie sobie, panowie, koalicję opozycyjną PSL-PiS. No to w takiej ciężkiej sytuacji jest to strasznie groźna opozycja.
Wydaje mi się, że Donald Tusk będzie bardzo skrupulatnie kalkulował, bo w jakichś warunkach PSL z PiS-em w opozycji to nie jest złe rozwiązanie, dlatego że to są partie, które walczą o ten sam elektorat, tak? Więc nie będzie jakby cały elektorat miejsko-platformerski, nazwijmy go szeroko, lewicowo, centrowo, prawicowy, taki SLD-owski, palikotowski i platformerski jest w rządzie, a to, co jest opozycją, nie uderza do elektoratu tego, do którego apeluje Platforma, czyli tłuką się PSL-owcy z PiS-em o jeden wspólny elektorat. To w jakichś warunkach nie byłoby złe rozwiązanie, ale my sobie to matematycznie kreślimy, to jest jeszcze kwestia personaliów, to znaczy kogo te partie przedstawią Donaldowi Tuskowi, jaki będzie skład rządu, kogo on w stanie jest przyjąć do gabinetu, z jakich ministerstw zrezygnować, prawda? Bo de facto Platforma musi zmniejszyć swój stan posiadania. PSL na przykład nie zrezygnuje z tego, co ma, czy z Ministerstwa Gospodarki, czy z Ministerstwa Rolnictwa, może z Ministerstwa Pracy na rzecz innego resortu.
Paradoksalnie może łatwiejsze byłyby negocjacje z Palikotem niż z SLD, bo tak naprawdę ten Palikot to jest taki trochę teatr jednego aktora, no ta cała jego partia. Tak naprawdę poza samym Palikotem tam nie ma wielkich osobowości i być może stanowisko wicepremiera by tę partię usatysfakcjonowało, że on wiele więcej żądań by nie miał.
Tak. Zgadzam się, oczywiście. Znaczy Andrzej mówił tutaj o wyciąganiu ludzi z SLD. Ja myślę, że ten sam mechanizm może dojść do skutku w przypadku ludzi z ruchu Palikota. To znaczy bardziej Platforma będzie wyciągać, łatwiej może jej wyciągnąć nawet będzie ludzi z klubu Palikota niż z SLD czasami. I może to będzie ten mechanizm, że będzie koalicja SLD, PO-PSL plus kilka osób z ruchu Palikota wyciągniętych, prawda, czy przeciągniętych i wtedy będzie też znowu większość. A chociaż najistotniejsze będzie, ile będzie brakowało do większości koalicji SLD, PO-PSL, prawda?
No tego to w tej chwili nie przewidzimy, bo te
Ja sądzę, że to będzie tak około 20 posłów, coś takiego.
20 posłów może brakować, czy...
Ale mówmy się szczerze, że po pierwsze Palikot pokazał, że ta scena nie jest do końca zabetonowana. On oczywiście bardzo inteligentnie obszedł ustawę o finansowaniu partii politycznych. No ale z drugiej strony wciąż w tej kadencji będziemy obserwować tych samych liderów, te same twarze. Bo Platformie zapewne przez jakiś czas przynajmniej nie zanosi się na jakiekolwiek zmiany w PiSie podobnie. Może jakieś zmiany w SLD, ale to jeśli już, to wrócą stare twarze.
No dobrze, a powiedzmy w takim razie jeszcze na koniec słów parę o PiSie, to znaczy czy tam będzie jakaś wielka trauma porażki przegranej i jeżeli nie, to co się tam będzie działo?
Nie. PiS ma zawsze taką formułę znajdowania takiej kategorii, w której wybory wygrywa, to znaczy albo zwycięstwo moralne, albo więcej zdobytych procentów niż w wyborach ostatnich, albo więcej w liczbach bezwzględnych głosów zdobytych.
Moralnie.
Oni zawsze są w stanie zracjonalizować swoją porażkę. Moim zdaniem nic się tam nie będzie działo, raczej będzie oczekiwanie na jakiś kryzys czy gospodarczy, czy polityczny i przejęcie władzy. I w tej chwili nie ma polityka, który chciałby stanąć przeciwko Kaczyńskiemu. Ziobro do tego jest zupełnie niegotowy.
No, ale dobrze, ale Piotrze, ale w takim razie, ale powiedzmy też słów parę o tym, co się będzie działo w szeroko rozumianym tym obozie, nie tylko w samej partii PiS, tylko w tym całym obozie, który jest reprezentowany przez Gazetę Polską, przez portal w polityce.pl, gdzie bardzo zradykalizował się ton w ostatnim okresie.
Ja się z tym zgadzam. Znaczy, nie no, tak. No
Mówiono o morderstwie prezydenta i tak dalej. Co tam się będzie działo?
ja uważam, że zgadzam się z Andrzejem, że w PiSie się nie zmieni nic, w sensie, że nikt nie obali Jarosława Kaczyńskiego, natomiast nastroje ulicy, tego obozu smoleńskiego na przykład, czy tego obozu Gazety Polskiej będą jednak jeszcze bardziej radykalne niż wcześniej i one pewnie będą podsycane przez Jarosława Kaczyńskiego, bo to będzie też służyło jakby mobilizacji elektoratu po tej porażce. Więc z tego punktu widzenia no nie należy się niczego dobrego spodziewać, to znaczy znowu będą miesięcznice smoleńskie, znowu będą ostre okładki Gazety Polskiej codzienne
No pierwsza jest już jutro. Pierwsza jest już jutro.
Tylko że to kontrast pomiędzy resztą społeczeństwa a tym obozem będzie coś, ten rozdźwięk się będzie chyba powiększał, no bo jednak wybory pokazały, że nastroje no
i mam wrażenie,
Ale Jarosław Kaczyński nie może zostawić tej części swojego elektoratu i tej części swojego obozu, więc Kaczyński będzie grał na wielu fortepianach po to, żeby ten obóz w miarę bez strat doprowadzić do jakichś wyborów, pewnie przyspieszonych, on pewnie liczy na przyspieszone wybory.
nie są takie. No, panowie, przyszłość pokaże, co będzie. Od jutra będziemy świadkiem klejenia nowej koalicji. Będziemy temu kibicować, będziemy się przyglądać i będziemy w Newsweeku relacjonować na bieżąco. Zapraszamy Państwa do lektury Newsweeka. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.